Tworzę przygodę. Dobra, jaki team robimy?
To był healer, czy nie? Czy to jest healer?
O, to ty weź Drwala, Jacek, no.
Nie, to nie jest healer, to jest healer.
To jest killer, nie? Tak. Tamten drugi to był ten frajer z gitarą.
Fire z gitarą.
A, to jest ten Bart, on jest do dupy trochę, nie? Ready to go.
Jestem jebielny, diabelski, najebany drwal.
Tak jest.
Na który się skacze?
Dobra, o co tu chodziło?
Ready.
A, bo tu był sklep na początku.
One eternity later.
Nie, ja wezmę tylko zioła.
To się przyda.
Ja wzięłam tylko zioła i ananas.
Ja wziąłem tego do spania.
Dobra. Okej. Ja już tak szczerze to muszę sobie przypomnieć.
Dziękuję. Przed chwilą zjadłam obiad, a teraz wpierdałam słodycz.
Co wiele mówi o tobie, tak w sumie, nie? Ready.
Bo sobie muszę smak zmienić.
Jezu, to będzie najdłuższa piwnica, jaka istnieje.
No, w chuj.
Ready.
Dobra, jestem szczęśliwa.
Co ty, zła roślina.
Dobra, o co tu chodziło?
Strzelam do niej.
Napierdalaj ją.
No, zajebisty jesteś, Idzi.
<laughs>
Kurwa, najlepszy gracz. Mm, ulecz mnie.
Ta gra nie jest za głośno.
Nie wiem, czemu jest tak głośno. Czekaj, też coś ciszę. Au. No przecież jest kurwa cicho.
Ale im zajebałam.
<laughs> Dobra, może najpierw te dwa mniejsze gówna.
Yy, Jacek, teraz twój ruch jest, nie?
No ja wiem, daj mi czekaj przeczytać wszystko i ogarnąć, jak to szło.
Dobrze, bo ja chcę zobaczyć, czy teraz nie jest ten. A nie, będzie chyba super.
Zabijaj! Dobrze.
Nice.
Mucha, ha, ha.
Muchuchuchua.
Nie mnie, no ty kurwa. Roxanę se gryź tam.
No gdzie mnie?
Dawaj, Roxana, dziabnij go, plery.
Weź mnie wylecz, bo krwawie.
Jezu, uspokój się.
Ja krwawie.
Straciłeś tylko cztery życia. Nie wiesz, że prawie wszystkie mu nie weszły i tyle obrażeń.
No i tak zajebał, bo to jest drwal. To kurwa, no zobacz, ja za osiem krwawię.
Krwawisz.
No, krwawienie mi zeszło, bo zabiłem.
Lecimy dalej. Hajsy.
To, to, to nie był najlepszy pokój, bo straciliśmy w kurwę życia. Aha, bo to się szer robi, dobra, zapomniałem. Musimy się
O.
A to dla Roxany, nie?
por...
Zapomniałem. No ale bierz, bierz.
Tak, tak.
Aha, no ja mogę wziąć.
A P? No nie, no to dla ciebie. Pasa dam.
Pas. I teraz będziesz leczyć Roxanę.
Z tego co pamiętam, to ja chyba jak wezmę, to leczę was też, tak?
No.
Czy to jak to było?
Tam chyba możesz użyć, że zioło i ulecz wszystkich chyba, nie wiem.
Coś tego typu, nie? Coś tego typu było. No. Dobra, następne gnomy. Napierdalać! Czy ja zabiję kruka?
Nie.
Nie.
Jebane. Aha, bo tutaj jeszcze mamy te fokusy, pamiętacie to, nie?
Mhm, mhm.
Że jak się użyje, to na pewno wchodzi.
Mhm.
No ty ku-
<clears throat> Ale mamy mało H P.
No jakby to powiedzmy, że to jest testowy run, żeby to tam wspomnieć co.
Mhm.
Oh.
Masz jakieś leczenie? Bo przecież... A, to ciebie...
A, dałaś tylko sobie.
Nie wiem. Dobra, ja muszę ogarnąć, co tu się odpierdala.
Bo to nie jest ten! To nie jest chyba ten, bo to była zielarka czy coś.
No dlatego się pytałam. Czy to jest tak, że to mi się postać odblokowywało, bo tam były jakieś zablokowane kiedyś, pamiętacie?
Możliwe, że to jest właśnie ta. Zablokowana ta zielarka.
Zaraz
To
Ty, a
będziemy...
musimy...
może? No.
Zaraz będziemy się przenosić na Xbox Passa, mówię wam.
To ja już jestem przeniesiony.
Mi tam.
Nie, no bo tamta była spoko, nie? Jak nie będę miała tej postaci, to będzie mi trochę smutno.
No ale no to przecież zaraz odblokujesz sobie ją, to jest chwila, moment.
I tam miałam takie fajne skrzydła demona i w ogóle.
A.
Jezu, no, Marudex jesteś. Ja też nic nie mam.
Ty to Roxana jesteś. Collect. Uuu. U.
A, łuk.
Też Bob?
No. Ja wam zbroję dam.
Uuu.
Czekaj, tam jak to się robiło, żeby komuś dać?
A nie wiem.
Aha, kto chce, kto chce zbroję?
To teraz chyba nie można.
Roxana czy ty?
Daj Jackowi.
Ja. Masz jasne.
A jak się wchodziło w inwentory?
A masz taki plecaczek przy pod złotem.
A. Okej.
Okej, to jest leczenie, to ty sobie weź, bo masz najmniej ten Jacek.
O!
Git.
Jak siadło.
Dobra. Dam radę.
<clears throat>
Teraz walka, tak? Dobra, chuj. Tego kruka na końcu.
Mhm.
Ja tego dziadka zjadę na hita może. Środkowego.
Próbuj.
U. <clears throat> To ja będę pizgać kruka. Ufy.
Tak, to byś mogła dubbingować kruka w sumie, nie? Dawaj.
Jak niby? Tak, haha.
Nie, ty...
Kurwa, co wy udajecie, ty jakieś prosiaki?
To ma, miał być kruk, a nie proś.
No.
Szerz zrób. Nie bierz dla siebie tylko. Babcia nie ma golda w ogóle. No co za ham.
No, on wszystko dla siebie bierze.
Masz, Roxana, ja ci to zostawię. No to się boisz tych fal czy coś.
Aha, ja to muszę za...
<laughs> Załóż tę czapkę, to mam.
<laughs>
Załóż czapkę, załóż czapkę.
To jest foliowa czapka dla ciebie. <laughs>
<laughs> To ja pierdolę.
Paskodziemcom, nie?
Tak.
Życie. A. U, unik.
U.
Skubana. Jacek woli to przyjąć na klatę.
Ja tam się nie pierdolę w tańcu. Ho! Mam baryłkę z wódką.
Baryłka. O, weszło ci. Jacek dwóch teraz.
Dwóch nie ma.
O.
Nie mam obszarowego żadnego.
A tym jak nie trafisz na pięć, to nie pizgasz wszystkich? Kurwa mać.
Może?
Zepsuł mi się łuk właśnie.
Ha, to fajnie. To cieszę się, Idzik.
<laughs> Ja pierdolę, mam gołe łapy.
No ale masz jeszcze ten słaby łuk, nie?
No mam jeszcze dwa łuki chyba. To jeszcze. U.
Uuu.
Bier to i zakładaj.
Yy...
No to wszyscy dzięki temu unik dostajemy.
I Golda.
No. Dobra, gdzie jest?
Nie? Party Vision Gold Multiplayer. Nie, tak?
Tak. O, Jacek? Albo dobra, ja mu... Chcesz to pizgać, czy ja mam otworzyć tym?
No jak, jak chcesz, mi to bez różnicy.
Pizgoj.
Pizgoj.
Darmowy exp.
Tak jestem silny.
Ready to go. U, kucharz.
U.
Dziadek. To jest Roxana.
Wiesz, Roxana.
Wąsem.
Uuu.
Uuu, i gol, i ten H P dostałam, więc.
A to był level, nie? Czy...
Hmm?
To co było?
Okej.
Mm.
Czy ja jak mam ten? Ja mam ten. Do rozbrajania, to może ja to zrobię.
No to dawaj.
A, mogę fokusy użyć.
<laughs>
Pa, przebiegłem jako pierwszy. Ha! Nara.
Ja zabezpieczam babci tyły.
Użyłam coś przed...
Co użyłaś?
Wiem.
I tak kwas. Mi się uda? Pewnie nie. A?
Uuu.
Co?
Umarł ptak, niech żyje ptak.
Co?
Nie wiem.
Kto?
Ej. Zabij ich wszystkich.
No właśnie nie zabiję chyba.
Zabij.
Zabij.
No, Jacek dobije. A, nie dobił.
Aha. Aha.
Dobra. A ja w tego?
Aha.
Nie żyje.
Aha. Fajnie.
Harry Potter nie żyje.
Nie. Harry Potter je ryż.
Myślałem, że powiesz, że je ryż. To ja już was nie mogę rozgryźć. Raz kurwa nie żyje, raz je ryż.
Chła, ha, ha, ha.
Ha, ha.
Chła, ha, ha, ha. Ha, ha.
Mamy tak gardełko.
Mm.
Buciory. Party armor.
O.
Uuu. Zakładaj, Roxana. Co użyłaś?
No założyłam.
Klepikusz. A, nie stać mnie na nic.
No ja mam tylko dwadzieścia, więc...
A tu był heavy ball.
Ja chcę chyba to.
Ty, ma ktoś cztery gulda pożyczyć?
Tak.
Ja mam zero. A kupcie roślinki.
Daj, daj panie pięć złotych. O, dziękuję.
Też. A po co ci te roślinki, jak i tak nie możesz nas leczyć?
No nie.
No mogę je kupić, no. Ale tylko dwie, bo na, trz- na więcej mnie nie stać.
No dobrze.
Będziesz miał do leczenia, no.
A teraz będą leczyć więcej, bo mam pipe'a.
Okej.
No ale i tak leczysz sam siebie tylko, nie?
Tak. Niestety tak.
To co to za interes?
Kurwa, jaka długa ta piwnica.